Włączył się lewy obrońca do akcji ofensywnej. Wypychany Liberopoulos. Warzycha dostanie podanie. Warzycha nie ma spalonego. Znakomita sytuacja dla Panathinaikosu i gol! Ta piłka jednak toczyła się do siatki. Domagają się oczywiście tego, aby był odgwizdany spalony piłkarze Polonii, ale chyba tak nie było, przynajmniej tak się wydaje ze stanowisk komentatorskich. Znakomicie zrobił to Warzycha i w jak błyskawiczny sposób oszukał obrońcę, znalazł się na czystej pozycji.
No tak, właśnie byłem bardzo ciekawy formy Krzyśka Warzychy, jak on tutaj właśnie mimo tych swoich 36 lat i jednak dosyć dużego stażu, jak on wygląda i fizycznie, i w jakiej jest w ogóle formie. No ale udowodnił, że jednak jest cały czas w dobrej formie i po prostu, no, że trener ma do niego zaufanie. No widzieliśmy przed chwilą, no.
Wyszedł znakomicie za obrońców, nie ma mowy o spalonym.
Nie.
Tutaj jeszcze mógł chyba coś zrobić z tą piłką Mariusz Pawlak.
Znaczy on ją, tak, ale on ją troszkę, Krzysiek ją nieczysto uderzył, to mogło i zmylić Maćka i obrońcę. Także wydaje mi się, że tutaj dużo przypadków w tym zagraniu, ale samo wyjście na pozycję świadczy o tym, że Krzysiek jest w bardzo dobrej formie i trzeba naprawdę na niego uważać.